Ile osób, tyle historii. <laughs> Myślę, że to, jaka jest moja rola jako wolontariuszki czy wolontariusza przy tym chorym, odkrywam, dostrzegam w trakcie budowania się naszej relacji. Stan podopiecznych też zmienia się na przestrzeni czasu i może się okazać, że rzeczy, które robiłam na początku, czy to w jaki sposób towarzyszyłam tej osobie na początku, może być też zmienny i może się po prostu zmieniać. Może się też okazać tak, że wolontariusz odkryje, jaka naprawdę była jego rola, co dał, ale co też otrzymał, dopiero po zakończeniu się tej relacji, jeśli w momencie, kiedy ta osoba ode mnie odejdzie. Dopiero wtedy mogę zobaczyć, jaką to tak naprawdę miało wartość.